Noc zabłysnęła ziemską pełnią księżyca. Wzbiła się do lotu, podmuch zranił skrzydło. Spadała. W lęku wzrok wzniosła ku górze. Nieboskłon do ziemi ognisty blask wyzwolił. Zza chmur wyłoniła się zjawa, za nią zleciała. Czy to stróż, chcący pomóc odnaleźć się? Czy zły duch, co chce wchłonąć w wir otchłani? Powieki przymknęła, niepewność zadrżała. Nagle poczuła łagodne muśnięcie na dłoni. Strach ogarnął, bacznie sobą zniewolił. Rosa zziębła na wargach, jaskot rozbrzmiał. Kryształ zamysłem skropił spojrzenie. Wcielenie innego chwyciło za ramiona. Na grunt opadając, pierzem swym ciało objął. Przyćmił osłabięcie, stając się podporą. Złagodził tkliwość upadku, dodając nadzieję. Żabkę otarł z policzków czułym dotykiem. Z echem powróciło, co zostało utracone. Troskliwe poczynanie ukoiło niepokój serca. W płochej duszy rozpromieniło się słońce. Wstała, wejrzała przenikliwie w głąb wnętrza. Srebrzysty pył w szumie wiatru zapruszył. Oboje wznieśli się, mocno trzymając za ręce. Cicho szepnął: będę pomimo zwątpienia. Pamiętaj, byś nabrała powietrza w nozdrzach. Z mrokiem walcz, a świt będzie przychylny. Ciepłem natchnąłem, powróci rześki powiew. Zawierucha minie, miłość chaos poskromi.